Witam wszystkich dekowiczów. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie gierkę turową Blackguards dwa. No zobaczmy. Uhuhu, ale maczek. Straszny. Grafika very high. Myślę, że to jest starszy tytuł, więc deck nie powinien mieć większych problemów. Zobaczmy, czy jest może. No, tu chyba nie za bardzo jest gdzie zobaczyć. Normal, o tutaj jest język. Zobaczmy, czy mamy może polski. Mamy polski, super. Gierka Daedalica, także firma znana. Dobra, odpalmy sobie nową grę. Ja w to kiedyś grałem dawno, dawno temu.
If a spider spins its web close to a fire, it will either catch many moths, or its web will burn and it will die. Maybe Cassia of Tenos had spun her web too close to the fire. Maybe she had promised too much to too many people. This morning she did not wake up in her soft bed.
Hmm, intrygujący początek.
Hello? Hello?
Be silent down there!
Who is there? Why?
You are dead, Cassia of Tenos. Dead people don't talk.
Dead? What is this? Why am I down here? I demand an explanation.
I'm only the watchdog, darling, and this dog doesn't give a shit about the why. What he cares about is silence.
But why?
Don't talk.
Hmm, damy radę się tu jakoś poruszać? Bez kombinacji. Zobaczmy sobie sterowanie.
Ło, gamepad test, coś tam, coś tam. Dobra, weźmy to. Czy to nam coś pomogło? Nie bardzo. Dobra, widzimy się za chwilkę. Zobaczymy, co tu się da. Jeszcze coś tam przestawiłem.
Where am I?
Take a guess, Cassia of Tenos.
I don't know. What?
A cheering crowd.
The labyrinth below the arena.
Right now, the gladiators fight against the nine hordes of your Kyrios, Marwan.
Mhm.
They will die, just like you, only a little faster.
Why? I haven't done anything wrong.
The catacombs are full of innocent people. In case you find skeletons, those didn't do anything wrong either.
Hmm.
You can't keep me here forever.
That's true, not as long as you're mortal.
Do you hear that? The people are calling my name.
They cheer on the gladiators.
They are calling my name. They are calling my name. Marwan. Get Marwan. I want to talk to him.
You will never see your honorable Kyrios again. You won't see anyone again.
My sister, Mirai. I want to see her. Please. She's helpless without me. To hell with you all!
Nie chce z nami gadać.
When do I get to eat? There's nothing but spiders down here.
Don't worry. In a few weeks, their poison will taste like wine.
You know who I am. Of course, you must know. Let me go, and I will give you...
Oh, yes, I've been warned about you, Cassia of Tenos.
Tell me what you want, and...
Not a chance, my lady. I'm only the guard. I'm trained to hate my prisoners.
Will they win?
Who? The gladiators? No one has ever stood against the Louse Queen.
But it is possible.
Not against the Louse Queen.
There are spiders down here.
Carapias.
I don't think I like Carapias.
Don't blaspheme. They're supposed to be divine creatures. Their venom eats away at your body or your mind, just as the gods may choose. In three months, you'll either be insane or dead.
Pocieszył ją. Mhm.
I'd prefer dead.
Szukajmy wyjścia.
Why had she been imprisoned, and why now? Cassia knew only that she had to escape. She gathered her courage and disappeared into the darkness.
Mamy tutorial. Wreszcie. Dobra, nie będziemy tego czytać, wiadomo.
Where to now?
Turówka.
Another lever.
No to...
What was that?
O, pajączki chyba słychać.
Go away! Go away!
Jak go away, przecież oni nie pójdą sobie.
Spiders!
Dobra, mamy pająki, które nas tu napastują. Hmm, dobra, tego by trzeba było zajść z, tą, z tej strony. Headshot.
Ugh. No, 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 no. Don't bite. Please. Ah! Why me?
Headshot. Na razie wiecie, to jest tutorial, nie mamy żadnych skilli i tak dalej. Poradzimy sobie z pająkami. Teraz czekajcie, czy z nich coś leci? Nic. Mamy drugą dźwignię. Oho. Więcej pająków. Tutaj mamy, widzicie, życie. dwadzieścia osiem życia nam zostało. Dobra, teraz pacniemy tego. Pokazuje nam procent szans na trafienie. Na szczęście jest na razie setka cały czas, także nie ma problemu. Tak jak widzicie, mamy jed-, jeden punkt akcji tylko. Możemy się poruszać. M-, mógłbym poruszyć się do tyłu i zaatakować. Wtedy pewnie byłby większy damage. Tu coś mamy. No trochę mnie poharatały te łobuzy. A tutaj nie, teraz tak, albo w lewo, albo w prawo. Coś tam drepta z tyłu za mną. A tu chyba nie przejdę, co? No właśnie, błąd. Tam też nie przejdę. A mi się wydawało, że to się można było podnieść. Można się ukryć, użyć. Zwykły atak niestety tylko mamy. Tutaj mamy. Nie no, musimy się cofnąć, chyba pójść w drugą stronę. Zgapiłem się.
Tutaj. Tu coś mamy. Misę pewnie tutaj będziemy mogli życie sobie odrodzić, odnowić. Lecznicza woda. Czemu ja tego nie mogę wziąć? Hmm. Co, nie wiem, jak się kamera obraca. Tu mamy chesta jakiegoś. Dodatkowe łupy. Nie wiem, czemu nie mogę. O, teraz mogę wziąć.
And on we go.
Dobra, powiedzmy, że mamy full. Jesteśmy wyhealowani. Czekajcie, to zerknę, gdzie my tu możemy przejść. Chyba tutaj. Szkoda, że nie może nam zaplanować kilku ruchów naprzód. Tu się da zejść? Nie, tędy żeśmy weszli. Szkoda, bo tu jakąś skrzynię widzę. Dobra, chodźmy. A ja bym teraz to przestawił z powrotem. To już nie działa? To przestawmy jeszcze tą. Też nie działa. Czyli tak, tu byliśmy. A tu mamy chyba jakąś dźwignię, co? No gierka turowa, powiem wam, sympatyczna. Ja tam lubię bardzo turówki. To jest dźwignia, nie? Wygląda jak dźwignia, nie? Jakaś. No to co? Jesteśmy w kropce teraz? Czy ten woreczek możemy podnieść? Cokolwiek to znaczy. Czy to jest jakaś książka, tak? Czemu ja jej nie mogę chwycić? Widzicie? Nie podświetla mi się. No, powiem wam, że teraz nie wiem, co mam dalej zrobić. Nie widzę po prostu, gdzie mam się udać. Tam jest... Hmm.
Żadnej podpowiedzi. Czas skończyć turę. Rozpoczyna się tura trzydziesta trzecia. Tu też nie mogę przeskoczyć. Dziwne. Czego nie wiem, albo czego nie widzę. Kto podpowie? Tutaj żadnych skorpsów nic się nie da wziąć. Nie wiem, ja nie widzę żadnej dźwigni. Czemu ja nie mogę kamery obrócić? Czy po prostu muszę tu dojść do tej bramy? Nie, no nie da się. Czy co, nie wiem za bardzo, jak kamerę obrócić. Tam żadnej dźwigni nie ma. Tutaj jest tylko ta jedna. Tu jest dźwignia chyba, co? Boże, za kamykiem leży. Nie dowidzę. Wiecie, jest bardzo mały interfejs. To niestety jest minus. Niektóre gierki, ona chyba nie ma tutaj powiększania interfejsu. I te niektóre gierki, powiem wam, że są problematyczne. Tu coś jest chyba, co? No ale ja tego nie mogę. Tu skrzynia. Nie wiem. Tam zejść nie mogę. Zobaczcie, to jest jakaś skrzynia. Ja tam nie mogę dojść. Pytanie czemu? Stamtąd, rozumiem, przyszedłem. Nie widzę. To jest tak wszystko malutkie. Tu coś jakby było, a to jest tylko skrzynia napisane. Tu jest jakiś chest na pewno. Co ja mogę z tym zrobić? Kryj się. Użyj. Nie da się użyć. No i powiem wam, że utknęliśmy. Utknęliśmy strasznie. Dobra, chodźmy jeszcze raz w tamtą stronę. Nie wiem, ja, ja czegoś nie widzę chyba. Zmieńmy jeszcze tą wajchę. Jeszcze raz. I nie wiem. Wszystko mnie prowadzi w tą stronę, prawda? Tylko że tutaj problem polega na tym, że to jest jakaś książka, a ja tu nic nie mogę zrobić z tą książką. Niestety. Tutaj nie możemy przeskoczyć. Hmm. Co my tu mamy? Pasek skrótów, karta postaci, ekwipunek, przygoda.
Hmm. Labirynt. I nic nie możemy zrobić więcej, nie wiem. Coś, czegoś nie widzę, wiecie? I to jest problem. Tylko nie wiem czego. Wydaje mi się, że wszystko przejrzałem, ale gdzieś jest coś, czego nie jestem w stanie zobaczyć. Tutaj coś leży, ale tego nie można podnieść. Także chyba zakończymy odcinek. Odcinek z cyklu fail, że niestety ojciec nie wie, jak się gra w grę. No tak jeszcze patrzę, wiecie co tu? No tu jest skrzynia, ale nic nie mogę z nią zrobić. To wygląda jak jakaś, nie wiem, może dźwignia. Tu nie da się przejść, tu nie da się przejść. Tu są tylko te czary z życiem. I tutaj nie widzę, bo nie mogę obrócić kamery, nie wiem czemu. Ale wydaje mi się, że tu też nic nie ma. Żadnej dźwigni. Przynajmniej nie widzę. Dobra, zakończymy, nie będziemy się męczyć. No widzicie, chciałem wam pokazać Black Guardsów, ale chyba jestem za słaby na tę grę, bo nie widzę pewnie rzeczy oczywistych. Jeżeli to zauważyliście, to dajcie znać w komentarzach. Będę wdzięczny, bo chciałbym kontynuować przygodę. Pozdrawiam, ode mnie to na dzisiaj tyle i do zobaczenia.